Kobieta wisząca na linie. Człowiek na torach. Stary pies na łańcuchu.
Wielu z moich pacjentów myśli, że momenty definiujące ich życie przychodzą jak burza. Głośne, nieuniknione, nagłe. Ale najważniejsze chwile przychodzą cicho, rodzą się w spokoju, wśród dźwięków melodii pisanej dla kogoś, kogo się kocha. W szczerym geście, w uśmiechu, który powstał, zanim zdaliśmy sobie z tego sprawę, jak popołudnie z kimś dla nas ważnym, kiedy jeszcze nie zdawaliśmy sobie sprawy, że będzie to jedno z ostatnich. W gorzkim posmaku tęsknoty po życiu, którego nigdy nie mieli, będąc słodkim wspomnieniem życia, do którego już nigdy nie wrócą. A potem? Potem coś się zmienia. Te same nuty, te same gesty, te same dźwięki brzmią inaczej. Są melodie, które nigdy nie znikają, nawet jeśli ci, dla których je pisaliśmy, dawno przestali ich słuchać. Zmiana. To słowo brzmi jak obietnica, ale rzadko kto dostrzega w nim ostrze. Czy człowiek, który przestaje czuć, naprawdę jest wolny? Przemiana nigdy nie przychodzi bez kosztów. Człowiek, którym byliśmy, przestaje istnieć, zanim pojawi się ktoś nowy. Minęły lata, a ja wciąż pamiętam, jak zapytałem go.
Rozumiesz, do czego zmierzam?
Nie rozumiał. Zmiana to nie jest wybór, to konieczność, której cenę poznajemy dopiero wtedy, gdy jest już za późno na powrót. Materiał przygotowany dzięki wsparciu Alis Games.